Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Na dzisiejszym odcinku porozmawiamy, jak zdobyć za darmo emotkę szczęśliwego nowego roku. Jako że YouTube na wczorajszym live'ie zrobił nas w Bambika, no i nie udało mi się rozlosować pakietu na PlayStation Plus, jak i również tysiąc pięćset V-Bucksów. Po prostu dwa razy transmisję mi wyrzuciło na moim streamie, a internet normalnie mi działał. To na dzisiejszym odcinku możecie zgarnąć tysiąc pięćset V-Bucksów. Jedyne tylko co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napisać w komentarzyku szczęśliwego nowego roku. A jeżeli będziesz chciał dostać pakiet od wuja Haja na PlayStation Plus, to oglądaj odcinek do samego końca, bo w pewnym momencie powiem, jaki kod musisz wpisać w komentarzu, żeby brać udział w losowaniu na pakiet z PlayStation Plus. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to życzę ci szczęśliwego nowego roku, bo jeżeli dzisiaj nie będziesz na live o jedenastej czterdzieści pięć, to nie będzie okazji, żeby ci życzyć szczęśliwego nowego roku, hucznego, dobrej imprezy. Jeżeli lubisz strzelać petardami, to strzelaj. Także piszcie komentarze, życzcie sobie szczęśliwego nowego roku, a my lecimy z odcinkiem. Więc dobra widzowie, standardowo lecimy na domek świętego Mikołaja. Przelutujemy, zgarniemy maciki, zgarniemy tutaj oczywiście lamę. Szczęśliwego nowego roku. Ta, będzie szczęśliwy, jak pokonam tego gościa, który tutaj przyleciał. Ty, wylądował już dwóch. Halo, ma broń? Nie ma broni. Walę go na pyrę. Leży. Ty, kolejny! Ty, rzucił mi ten! Ty, nie mogę marnować amunicji, bo już nie mam. Ty, jest! Tutaj! Oła! Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij! Dobra, leży! Uuu, my friendo! Ej, on mi w ogóle wrzucił karnister do środka, nie? Za chwilkę wam pokażę, jak będzie wyglądał sklep sylwestrowy. A będzie on fajny. No i jak co roku będziemy mogli zdobyć emotkę. dwa tysiące dwudziesty drugi rok! Bum! Ale dostała lama na dziurę, ty! Dawaj, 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 macy! Lama, nie uciekaj, tylko... Giń, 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 giń! No ja, no jak mi ucieknie, to będę przegrywem, ty. Dobra, leży, dziękuję bardzo, dzięki lamcia. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy na most. Po rękawicy Spidermana. Widzowie, w międzyczasie pokażę wam, jak będzie prezentował się sklep, e, sylwestrowy sklep. A będzie on wyglądał następująco. Według mnie spoko. Sklepik sylwestrowy, jak najbardziej spoko. O, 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 gościu, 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 gościu. Za kamieniem. Ta, jest, jest. Aha, aha. Nie gadaj, nie gadaj. Zaturtlował. Nie, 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 nie. Co jest? Hop, hop, edycja. Przyjęcie H G. On tutaj coś knuci na mnie. Walę go.
Dostał! Ja też dostałem, niedobrze. O, o, dobra, leży, dziękuję. Hop, hop. Także widzowie, sklep sylwestrowy będzie się prezentował następująco. Nawet spoko. Mogliby dać jakiegoś takiego mega kozak sylwestrowego skina. Okej, splesze chyba wywalamy. Bierzemy Spidermana. Dobra, lecimy dalej. Teraz już na klepę, tylko bym wy- wymienił sobie na tą A R-kę, bo z kałacha nie potrafię strzelać. Jeżeli chodzi o event sylwestrowy, to co godzinę od jutra będzie się pojawiała kula disco, która będzie powodowała, że będziemy wszyscy na całej mapie tańczyć, nie będzie się dało nikogo atakować, będziemy po prostu robili dzikie densy na polu walki. I co godzinkę będzie taki mini evencik, będą petardy, będziemy tutaj świętowali, o, A R K, będziemy świętowali nowy rok yy, z Fortnite'em. Możecie napisać w komentarzu, czy jedziecie gdzieś, czy zostajecie w domu, będziecie gierczyć w Fortnite'cika. Z tego, co tam rozmawiałem z widzami, to dużo właśnie osób zostaje w domu, totalna chillerka w domu, giereczka w Fortnite, G T A, C S-ik będzie grany, tak mi widzowie mówili na streamie. Napiszcie, co wy będziecie robili, bo my z Marzenką i z Laurką spędzamy tutaj chyba w domu jednak tego Sylwestra. Wiecie, jak to jest. Już, to już nie są takie młode lata, widzowie, gdzie się imprezowało. Ty, łódź, łódź. Dobra, porobimy tych bolków. Ty, gościu. Dostał. Dobra, robimy tego, tego gościa. I ten. I, i darmowa. No dobra, P M-ek. Chciałem na kozaka zagrać. Ty, dobry jest. Ale ma biało. Żeby mnie nie zaskoczył jakoś. Biało ma. Leży, okej, okej, okej. Był. Powiem wam, że bałem się, bałem się trochę, że tą walkę przegram, ale udało się wygrać. No tutaj trochę na farcie, trochę przyfarciłem. Dobra, tutaj szukam kolejnego oponenta do przejechania i w międzyczasie porozmawiamy na temat zdobycia darmowej emotki e, w dniu jutrzejszym. I teraz, proszę państwa, prawdopodobnie... O Jezu Chryste, kolejny gość. Ale ślepy i głuchy. Biało? Na hita? Leży, przejechany, dobra, chill. Było coś fajniejszego, miał wolną pompę. <gasps> Złota darmowa pompa. A więc tak, w dniu jutrzejszym do Fortnite'a mają zawitać questy sylwestrowe, dzięki którym będziemy mogli, proszę państwa, zdobyć darmowe przedmioty. Z tego, co przeczytałem, z tego... O, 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 bananowiec i gościu. Ty, to jest gang bananów, stary. Ej, teamują się na mnie. Ty, dwa banany, z jednym sobie bananem dam radę, ale... Ty, jeden się wyłożył.
Dostał! Dostał dwa razy. Ty, jakiego ciosa mi dał? Na czym my to skończyliśmy? W dniu jutrzejszym mają wejść do Fort... Mają wejść do Fortnite'a questy, dzięki którym będziemy mogli zgarnąć... E, no nie, no kolejny gościu. Co? Jeszcze nie został przejechany, chłopie, co jest grane, byku malinowe? W dniu jutrzejszym mają wjechać do Fortnite'a zadania sylwestrowe, dzięki którym będziemy mogli odebrać sobie... Co ja wyrzuciłem? Ty, wyrzuciłem tą pompę. Będziemy sobie mogli odebrać przedmioty kosmetyczne, bo niestety żadnego skina nie będzie, ale będą przedmioty ko- kosmetyczne do odbioru yy, za wykonanie pewnych questików w Fortnite. Dawaj go na ciąsło. O, ty bydlaku śmierdzielu. Dostał biało ma. Dostał znowu na biało. Ale tutaj łapiemy go, łapiemy go na wykroku. Rozjechany, proszę państwa. Zadań sylwestrowych, dzięki którym będziemy mogli zdobywać, widzowie, no rzeczy te kosmetyczne. Typu wydaje mi się, że jakiś ekran wczytywania. Będzie to właśnie ekran wczytywania, będzie to jakaś emotka żegnająca, jak rok temu. Dobra, tutaj go dorwałem już, już go do, dorwałem. Dostał, biało, moja ściana. Leży, okej. Splesze ma, wyleczył się do fulla. Co wykombinuje tutaj ziomeczek? Dostał też, dostał, dostał. Co już? Jak on tak szybko się przebudował? O, to dziękuję bardzo. Potrzebuję to ognisko, bez kitu. Idzie. Dobra, biało ma. Nie, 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 nie. Także to był taki prezencik dla mnie od Fortnite'a. Szczęśliwego nowego roku. Pokrzam.